Wedyjska świadomość wojny to 12. rozdział książki Czcibora Lach do Lacha. Wojna nie leży w naturze Słowian. Jest sprzeczna z ich duchowością i z ich silnym połączeniem ze źródłem poprzez czakrę serca. Ludy Hyperborei konstruowały, a nie wojowały. Wojna została Słowianom po części wmanipulowana w mentalność, po części narzucona w procesie wielowiekowych ingerencji degradacji genetycznych i duchowych, czynionych przez obce rasy drapieżne. Także okultyzmem i wprowadzaniem klonów i hybryd na wysokie stanowiska władzy. Kasowanie pamięci i zaniżanie mocy stopniowo przepchnęło naszych przodków z wysokich zdolności samoochrony energetycznej i doskonałych technologii w stronę oręża znanego nam z wykopalisk oficjalnych. Mimo postępujących degeneracji i degradacji i tracenia łączności ze źródłem i świętymi prawami wedyjskimi, Słowianie już nawet jako doświadczeni i zaangażowani w rodowe tradycje bojowe długo utrzymywali wyjątkowe zasady etyczne. Skupmy na tym myśl. Tyle wieków kodowania, tyle uruchomionych mechanizmów upodlenia i otępienia, mających zmniejszać skrupuły ludzi pchanych do mordów polowych na zasadzie nasycania ich dusz traumami, gniewem, rozpaczą, żalem i dezinformacją i dezorientacją. A my dziś jeszcze bardziej wzdragamy się przed wojną. My ją dziś ostatecznie zatrzymujemy. Za wojną i wszelkim zabójstwem, czy to przestępczym, jakoby nielegalnym według praw Matrixa, czy polowym, jakoby legalnym, stoi diabeł, tudzież Bóg instalowany, zawsze, podpisujący akty wojny i z góry ustalający ich przebieg i konsekwencje istoty, czyli reptoidy, hybrydy, opętani ludzie, to po prostu figuranci na sznurach diabła. Za żołnierzami maszerującymi na pola bitew ustawiają się demony. Wojna to ściśle planowy akt demonizmu, zawierający w sobie szereg komponujących go obrzędów i rytuałów, na przykład gwałty i egzekucje. Każdy człowiek w pełni równowagi, w pełni władzy nad umysłem, w pełni czystości serca wzdraga się przed zabijaniem. Świadomość tego zainstalowanego procederu samozniszczenia Wszakże każda wojna demoluje linię rodów i wypracowany dobrostan narodowy, a przy okazji harmonię świata. Czyli taka świadomość tego zainstalowanego procedoru samozniszczenia uruchamia wolę i idące za tym decyzje i działania. To taki prosty klucz, a jednak długo był dla nas niedostrzegalny. Jakkolwiek wojna zawiera się w całym zawiłym mechanizmie spajającym wszystkie znane nam patologie, to zasadniczo jej usuwanie można ująć w trzech krokach. Po pierwsze, świadomość wojenna, po drugie, wola i decyzja, a po trzecie, sprawcza moc szeregu dusz i działanie, czyli wsparcie, wyparcie sił ciemności. Wzrost świadomości idzie w parze, po prostu nie może być inaczej, ze wzrostem empatii i przenikliwości. W odniesieniu do postrzegania wojny można ująć to tak. Jeśli myśląc o wojnie wyobrażamy sobie zniszczenie starej architektury i depopulację, to znaczy, że jesteśmy wrażliwi i mamy świadomość, jakie straty powoduje wojna. Jeśli na wieść o wojnie w dalekim kraju reagujemy żalem wobec młodych mężczyzn wystawionych na wzajemne zabijanie, to znaczy, że weszliśmy na wyższy poziom empatii, czyli wyższy poziom świadomości. Jeśli słysząc o wojnie myślimy o udręce kobiet, bombardowanych szpitalach, porodach, huku bomb, o lęku noworodków i tęsknocie sierot, to znaczy, że weszliśmy na wyższy poziom empatii, a zatem i świadomości. Jeśli na wieść o wojnie myślimy o traumatycznych rezonansie na liniach rodowych, a jako rzeczywisty cel i ofiarę sił ciemności postrzegamy całą ludzkość, to znaczy, że weszliśmy na wyższy poziom empatii, a zatem i świadomości. Jeśli zaś na wieść o wojnie myślimy jeszcze o psach i kotach, którym zabito ludzkich przyjaciół i opiekunów i zniszczono domy, o ptakach, którym spalono drzewa i o samych drzewach, o traumie zwierząt, o ostrzelanych lub zbombardowanych miastach, wsiach, polach, lasach i zagrodach, schroniskach i ogrodach, morzach i oceanach, to znaczy, że weszliśmy na wyższy poziom świadomości i najwyższy poziom empatii, poziom źródła. Wyższy poziom empatii i świadomości nie oznacza zasilania projektów wojny i satanizmu, lecz aktywowanie pełni potencjału kreowania istoty ludzkiej. Naszą wolą i naszą mocą kreacji usuwamy wojny i satanizm z naszego świata i z błogosławieństwem źródła i Matki Ziemi rozprowadzamy w nim światło i harmonię.
Kochani i tak dalej. Bardzo ważny rozdział Czcibora. Polecam.